Pierwsza Księga Machabejska, rozdział 12. Widząc, że okoliczności są dla niego sprzyjające, Jonatan wybrał ludzi i wysłał ich do Rzymu, aby potwierdzić i odnowić przyjaźń z Rzymianami. Podobne listy wysłał też do Spartan i w inne miejsca. Posłowie udali się do Rzymu, weszli do Senatu i powiedzieli: Najwyższy kapłan Jonatan i naród żydowski posłali nas, aby odnowić wzajemną przyjaźń i uprzednio zawarte przymierze. Wtedy Rzymianie wręczyli im listy polecające do władz poszczególnych krain, aby mogli w pokoju powrócić do ziemi Judy. A oto odpis listu, który napisał Jonatan do Spartan. Najwyższy kapłan Jonatan i Rada Starszych narodu, kapłani i pozostali Żydzi do braci Spartan. Pozdrowienia. Już wcześniej wasz król Arejos wysłał list do najwyższego kapłana Oniasza o tym, że jesteście naszymi braćmi. Potwierdza to załączony odpis. Oniasz wspaniale podjął waszego posła i przyjął list, który jasno mówił o przymierzu i przyjaźni. Wprawdzie ich nie potrzebujemy, gdyż pociechę czerpiemy z ksiąg świętych, które posiadamy. Postanowiliśmy jednak wysłać do was posłów, aby odnowić braterstwo i przyjaźń. Nie chcemy bowiem stać się dla was obcymi, a przecież wiele już czasu upłynęło, odkąd wy przysłaliście do nas posłów. My tymczasem w każdym czasie, podczas świąt i podczas pozostałych dni wyznaczonych, podczas składania ofiar i w modlitwach, nieustannie was wspominamy. Powinno się przecież pamiętać o braciach i jest to słuszne. Cieszy nas wasza sława. Nas tymczasem osaczyły liczne utrapienia i wojny. Królowie, którzy mieszkają dokoła nas, toczyli z nami wojny. Podczas tych wojen nie chcieliśmy jednak niepokoić was ani pozostałych naszych sprzymierzeńców i przyjaciół. Mamy bowiem pomoc, która z nieba nas wspomaga. Zostaliśmy wybawieni od naszych nieprzyjaciół, a nasi nieprzyjaciele zostali poniżeni. Wybraliśmy więc Numeniusza, syna Antiocha, oraz Antypatra, syna Jazona, i posłaliśmy ich do Rzymian, aby odnowić z nimi przyjaźń i zawarte wcześniej przymierze. Posłaliśmy ich również do was, aby was pozdrowili i przekazali wam listy dotyczący odnowienia naszego braterstwa. Byłoby dobrze, gdybyście odpowiedzieli nam na niego. A oto odpis listu, który niegdyś otrzymał Oniasz. Król Spartan Arejos do wielkiego kapłana Oniasza, pozdrowienia. W pewnym zapisie dotyczącym Spartan i Żydów odkryto, że są oni braćmi i pochodzą z rodu Abrahama. Skoro dowiedzieliśmy się o tym, byłoby dobrze, gdybyście napisali do nas, jak się wam powodzi. My zaś piszemy wam, wasze bydło i mienie jest nasze, a nasze jest wasze. Poleciliśmy, aby wam o tym doniesiono.
Tymczasem Jonatan dowiedział się, że wodzowie Demetriusza powrócili z wojskami większymi niż poprzednio i chcą prowadzić z nim wojnę. Wyruszył więc z Jeruzalem i spotkał ich w kraju Hamat, uniemożliwiając im wkroczenie do swojego kraju. Posłał zwiadowców do ich obozu. Kiedy oni wrócili, donieśli mu, że tamci zamierzają zaatakować ich w nocy. O zachodzie słońca Jonatan rozkazał swoim ludziom czuwać z bronią w ręku i przez całą noc zachować gotowość do walki. Rozstawił też wokół obozu straże. Kiedy przeciwnicy usłyszeli, że Jonatan ze swoimi ludźmi jest gotów do bitwy, przestraszyli się i zwątpili w swoje siły. Rozpalili ogniska w swoim obozie i uciekli. Jonatan zaś i jego ludzie nie zauważyli tego aż do rana, gdyż widzieli płonące ogniska. Jonatan podjął za nimi pościg, ale nie dopadł ich, bo przekroczyli już rzekę Eleuteros. Potem Jonatan skierował się przeciwko Arabom, zwanym Zabadejczykami, pobił ich i złupił. Stamtąd wyruszył do Damaszku, przemierzając cały kraj. Tymczasem Szymon wyruszył i dotarł aż do Askalonu i sąsiednich twierdz. Następnie skierował się do Jafy i zajął ją, ponieważ dowiedział się, że jej mieszkańcy chcą przekazać twierdzę ludziom z otoczenia Demetriusza. Umieścił więc tam załogę, aby jej strzegła. Gdy Jonatan powrócił, zgromadził starszych ludu i postanowił wraz z nimi zbudować w Judei warownię, podwyższyć mury Jeruzalem oraz wznieść między twierdzą a miastem wielki nasyp, który oddzieliłby ją od miasta. Chciał ją w ten sposób odizolować, aby jej mieszkańcy nie mogli kupować ani sprzedawać. Zgromadzili się więc, aby przebudować miasto. Wtedy od strony wschodniej runął fragment muru nad potokiem i odbudowano tam tak zwaną Hafenatę. Szymon zaś odbudował Adidę na równinie Szefeli, obwarował ją i wstawił tam bramy z ryglami. Tryfon zamierzał rządzić Azją, chciał nałożyć sobie diadem i wystąpić przeciwko królowi Antiochowi. Obawiał się jednak, że Jonatan nie pozwoli mu na to i będzie walczył przeciwko niemu. Usiłował więc go schwytać i zabić, w tym celu wyruszył do Betszean. Jonatan wyszedł mu naprzeciw z 40 000 doborowych żołnierzy i udał się do Betszean. Gdy Tryfon zobaczył, że Jonatan przybył z licznym wojskiem, bał się wystąpić przeciwko niemu. Podjął go wspaniale i przedstawił wszystkim swoim przyjaciołom. Obdarzył go prezentami i nakazał swoim przyjaciołom oraz wojsku, aby byli mu posłuszni tak samo jak jemu. Jonatanowi zaś powiedział: dlaczego trudziłeś cały ten lud, przecież nie prowadzimy ze sobą wojny. Odeślij ich do domów.
Wybierz sobie niewielu z nich, aby ci towarzyszyli i chodź ze mną do Ptolemaidy. Tobie ją przekażę, a także pozostałe twierdze, wojska i wszystkich urzędników. Potem zawrócę i odejdę. W tym bowiem celu tu przybyłem. Jonatan mu uwierzył i zrobił to, co tamten mu powiedział. Odesłał wojsko, a ono powróciło do ziemi Judy. Przy sobie pozostawił 3000 ludzi. 2000 z nich zwolnił potem w Galilei, a z 1000 szedł dalej. Kiedy Jonatan wszedł do Ptolemaidy, jej mieszkańcy zamknęli bramy i pochwycili go, a wszystkich, którzy mu towarzyszyli, zabili mieczem. Wtedy Tryfon posłał piechotę i jazdę do Galilei i na Wielką Równinę, aby zabili wszystkich ludzi Jonatana. Ci jednak domyślili się, że Jonatan i jego towarzysze zostali schwytani i zabici, i dodając sobie nawzajem odwagi, wyszli w szyku gotowi do bitwy. Gdy ścigający spostrzegli, że tamci gotowi są walczyć o swoje życie, zawrócili. Wszyscy więc bezpiecznie dotarli do ziemi Judy. Opłakiwali Jonatana oraz tych, którzy z nim zginęli, i ogarnęła ich wielka trwoga. Cały Izrael pogrążył się w głębokim żalu. Wtedy wszystkie okoliczne narody starały się ich zgładzić. Mówiono bowiem, nie mają wodza ani żadnej pomocy, zaatakujmy ich teraz, usuńmy pamięć o nich spośród ludzi. Kochani, smutny ten koniec Jonatana. Trochę mnie zdziwiło to, że dał się nabrać na ten podstęp, bo to dosyć oczywiste było, że będzie chciał go zabić ten przeciwnik, no ale no, tak to czasem bywa. Jakoś pewnie zaufał, uwierzył, może miał nadzieję, że tam się coś zmienia w tym człowieku i będzie inaczej niż się wydaje. Ale waszą uwagę chciałbym zwrócić na coś innego. Zobaczcie, mamy tam wcześniej opisane te różne przymierza Żydów z Rzymianami i ze Spartanami. Nie wiem, czy zauważyliście, że te przymierza są takie dosyć takie, no dziwnie opisane, takie, że trochę was nie potrzebujemy, no ale jesteśmy sprzymierzeńcami, no to okej, no to będziemy wam tutaj wysyłać nasze pozdrowienia, albo tam odkryliśmy, że gdzieś tam w księgach zapisano, że jesteśmy od Abrahama, no to okej, może będziemy braćmi. Tylko ja mam takie wrażenie, wiem, że oczywiście to jest taki skrót tutaj w tym rozdziale, że to są takie relacje, gdzie my jakby coś układamy tak naprawdę trochę nie chcąc z kimś być. Kiedy wchodzimy w jakieś takie konszachty i jakieś, nie wiem, no relacje czy przymierza, no bo inaczej się trochę nie da. Kochani, wiecie doskonale, że z czegoś takiego nic nie będzie. I kiedy próbujecie z kimś być tylko po to, żeby jakoś, nie wiem, no tak to... Nawet nie wiem, jak to nazwać do końca, bo trochę mi to brakuje słów. Czyli takie, że tak powiem, z rozsądku bycie. Takie bycie nie dlatego, że kogoś kocham, nie dlatego, że ktoś jest mi bliski, tylko no tak jest, nie wiem, optymistycznie wygodniej. Rozumiem, że oczywiście politycznie to może mieć sens. Ale kochani, nigdy takich rzeczy nie róbmy w takim normalnym życiu. Dlatego, że to się zawsze skończy czymś niedobrym, bo takie relacje nie przetrwają. Tylko miłość, tylko zaufanie, tylko wierność mogą zbudować prawdziwe relacje.